Hejka wszystkim, witajcie w nowym vlogu na moim kanale. Co prawda już po vlogmasach, ale stęskniłam się za tymi codziennymi vlogami, muszę przyznać, więc zrobimy sobie takiego ala może tygodniowego vloga. Zobaczymy jeszcze, co tam się ciekawego u mnie będzie działo, co będzie warto mi po prostu nagrać. Na początku robimy szybki haul, co kupiłam wczoraj na zakupach. Przy okazji Wam wstawiam kilka plików z wczoraj, bo nie miałam kiedy nagrać jeszcze wcześniej. Robiłam jakieś tam filmy, wiecie, o samochodzie czy coś, ale nigdy Wam go w całej okazałości nie miałam za bardzo gdzie pokazać, no bo co, w garażu go nagrać? Nie, nie, nie. Szukałam dobrego miejsca, no i pojechaliśmy pod Stadion Narodowy, <laughs> także zobaczcie pliki i później pojechaliśmy na zakupy, także pokażę Wam jeszcze, co kupiłam.
Asia, first right.
Hej!
Yes. To jest Laura, to jest Asia, a Damian jest gdzieś tam dalej. <laughs> I Asia robi w toalecie za tirem.
W toalecie, no powiedz. Robię flex moim drogim autem robię, na środku stadionu.
Asia, mógłbyś tutaj teledysk nagrać, wiesz?
Na środku stadionu?
No.
Asia na środku stadionu.
Patrz, Asia, ja ci wezmę to w slow motion, ja ci nagram, patrz.
Slow-mo.
Around the world, around the world. <laughs> Dobra, koniec już.
Ej, bo ci nienormalnie wsiedli i oni jadą. W sensie jesteśmy, zobaczcie, jesteśmy na tym parkingu pod stadionem. Ale co? Laura będzie testować mój samochód. Inni też by chcieli, ale oni bezprawnie nie mają prawa jazdy, więc im nie dam. Ale Laura ma, więc mogę jej dać, wiecie, taka akcja. Wow, ale coś nie rusza, coś chyba ma problem.
Dobrze, teraz założyłam już na siebie te rzeczy. Nie ma tego dużo, więc tutaj wiecie szybko. Taką koszulkę. Czuję się w niej jak Lila Janowska i to totalnie mi się taki jej vibe. Nie wiem, czy nie ma bardzo podobnej. Z Bershki za 4 dyszki na wyprzedażach. I te spodnie również są z Bershki. Tak, dobrze mówię? Chyba mnie pomyliła. Tak, to jest XS i ona była... Te spodnie były przecenione na 80 zł. Także ja już dawno już chciałam takie spadochroniarskie. Ja nie wiem, ja tak na nie mówię, nie wiem, czy to jest poprawna nazwa, ale no wiecie, takie po prostu luźne spodnie z tymi tutaj ściągaczami tu i przy nogawkach, ale one zwykle kosztują 140, nawet niektóre, które mi się podobały, kosztowały 160 zł, więc przepraszam, kto płaci tyle za takie spodnie? Ja nie, więc kupiłam za 80. I są fajne, tutaj mają z tyłu kieszenie. Podoba mi się, jak w nich wyglądam. Nie mam dużo spodni z niskim stanem, także już coś mam, tak? Wyprzedaże są teraz poświąteczne w ogóle. Teraz opłaca się kupować właśnie po świętach dekoracje świąteczne na przyszły rok. Polecam, żeby potem nie przepłacać, tylko kupić teraz taniej. I jeszcze jedną rzecz kupiłam i to jest gorset, już Wam go nie będę w sumie zakładać, tylko tak Wam pokażę. On jest taki, wiadomo, nie na co dzień, aczkolwiek podobało mi się zawsze u dziewczyn Jak miały, szczególnie z taką delikatniejszą urodą, właśnie takie gorsety. Ja białe właśnie lubię bardzo ubrania. Żadnego gorsetu jeszcze w szafie nie miałam, więc stwierdziłam, że taki sobie kupię za 50 zł również na wyprzedaży. To nie jest jakoś super mało, jak na wyprzedaż, no ale nie widziałam tańszego gorsetu, więc on jest ładnie zrobiony, taki koronkowy, tutaj nie prześwituje, wiadomo gdzie, więc jest spoczko. Tutaj jeszcze Wam pokażę, wygląda ta koszulka i te spodnie. Chciałam robić przesytu w mojej szafie, bo ona i tak się nie domyka, już widzicie? Z niej się wylewa, ona prosi o opróżnienie, ale co ja mam tu opróżniać, jak ja się nie mam w co ubierać w dalszym ciągu. I teraz chciałam Wam powiedzieć o bardzo fajnej akcji, która odbędzie się od 16 do 18 stycznia, a mianowicie będą to lekcje na żywo prowadzone przez nauczycieli polskiego, angielskiego oraz matematyki, przygotowujące do matury, które będą całkowicie bezpłatne. To będą właśnie takie live'y, na które każdy z Was może sobie przyjść, aby powtórzyć sobie najważniejsze informacje do matury. Także myślę, że jest to super i polecam Wam zarezerwować sobie te 3 dni. To będzie w kolejności takiej, że na początku polski, później matma, później angielski. Te 3 dni naprawdę sobie zarezerwujcie. Nawet jeżeli nie chcecie wykupywać dostępu do platformy, bo właśnie nawet nie powiedziałam jeszcze jakiej, platforma nazywa się Studniówka Maturalna i oczywiście nie chodzi tutaj o bal studniówkowy, tylko chodzi tutaj o 100 dni do matury, bo na tym właśnie polega ta platforma. Jeżeli 100 dni przed maturą obudzicie się, że kurczę, w sumie to jeszcze się za nic nie zabraliście, to nie panikujcie, nie załamujcie się, od tego właśnie jest stronka Studniówka Maturalna. Jest coś takiego jak po prostu jak wykupujecie dostęp do Netflixa. Taka subskrypcja, którą płacicie i macie dostęp do wszystkich materiałów. Oczywiście nie jest to taki kurs maturalny, jaki najczęściej możecie znaleźć, że macie nagrane już dawno temu materiały i po prostu dostęp do nich. To jakby nie są już gotowe filmy, to wszystko będą live'y na żywo, na których oczywiście będziecie mogli zadawać pytania, a nauczyciele będą robić wszystko, co w ich mocy, żeby na te pytania Wam odpowiedzieć. I to jest, wydaje mi się, najfajniejsza forma. Oczywiście bez kamerek, Wy tam wchodzicie, nauczyciele tylko tam się pokazują i prezentacje, a Wy macie cały czat dostępny dla Was, gdzie możecie właśnie pytać o jakieś nurtujące Was sprawy. Także tak jak mówię, wejdźcie sobie najpierw na te 3 dni bezpłatne, żeby sprawdzić w ogóle, zobaczyć, jak to wygląda. Grzech nie skorzystać z takiego 3-dniowego przygotowania. I jeżeli ta forma Wam się spodoba, no to wykupić sobie dostęp do platformy. Tak jak mówię, do wszystkiego zostawiam Wam linki w opisie, żebyście sobie jeszcze zerknęli i te interesujące przedmioty wykupili. To wszystko będzie odbywało się co tydzień, w poniedziałki, wtorki i środy. W środy, z tym, że w środy będą co 2 tygodnie, bo w środy macie angielski.
I ten angielski jest co 2 tygodnie, nie co tydzień, ze względu na to, że z angielskim większość osób ma najmniejsze problemy w porównaniu do polskiego i do matmy. Lekcje będą trwały półtorej godziny, czyli takie w sumie 2 godziny lekcyjne szkolne, więc myślę, że to jest taki optymalny czas, jeszcze nie będziecie tacy zmęczeni, no ale tak ta godzina to byłoby troszkę za mało. Więc na te półtorej godzinki po prostu przychodzicie w skupieniu, słuchacie wszystkiego, tak jak mówię, na czacie piszecie pytania na bieżąco, jeżeli macie jakieś problemy. Myślę, że to jest super forma powtórki wszystkiego przed maturą. I te korepetycje na żywo to będzie aż 20 godzin lekcyjnych tygodniowo, także myślę, że dość sporo i dość spora dawka wiedzy. I oprócz tego macie dostęp do repetytorium i zbioru zadań z matematyki, także też bardzo fajnie przygotowanego właśnie przez nauczycieli matematyki. I taki jeden przedmiot to jest koszt 299 zł, także też myślę, że bardzo rozsądna cena, jak za to, że to nie jest kolejny taki kurs, tylko korepetycje jakby na żywo, tylko że w grupie. Także zachęcam Was do sprawdzenia, wejdźcie do opisu.
Słuchajcie, mamy dzisiaj 31 grudnia, czyli Sylwester. Ja się do Was nie odzywałam przez te kilka dni, ale po prostu absolutnie nic ciekawego się u mnie nie działo, więc to nie miało najmniejszego sensu. Ja próbuję jakoś zdjąć z siebie ten pasek od szlafroka. Wyglądać. W ogóle jeżeli chodzi o moje plany na dzisiaj, to my mamy z Damianem Sylwestra, ale na działce. Nikt w Warszawie tutaj w ogóle za bardzo nie robi, w sensie nie dostaliśmy żadnej propozycji. Widzę, że też moi znajomi mają problem ze znalezieniem, więc jakoś w tym roku to tak słabo. Możecie dać znać, jak tam u Was było ze znalezieniem Sylwestra, no ale mam wrażenie, że w tym roku jakoś każdy miał problemy. Więc w Warszawie nic nie mamy, dlatego jedziemy poza Warszawę. No, na taką <laughs> wieś można powiedzieć, nie? No nie wiem w sumie co to jest. Pod Warszawą i no trasą tam się jedzie. Teoretycznie jakoś nie jest super skomplikowana droga, więc ja chyba będę prowadzić, w sensie chyba, no już zadeklarowałam, że prowadzę, także prowadzę, to jest ponad godzina drogi, no ale ja już jeździłam dłuższe trasy, takie prawie dwugodzinne, tam na wieś do dziadków i na działkę moją, gdzie też jest ponad godzina, więc to jakby jestem z tym w miarę obeznana, jak się poruszać na trasie i tak dalej, więc to nie jest tak, że wiecie, ja się tutaj rzucam na głęboką wodę, no ale zawsze jak do tej pory to jeździłam z moim tatą, który mi jednak tutaj też i znał drogę i wszystko i mi mówił, na którym pas trzeba je skręcić, żeby było jak najlepiej. Ja już zaczęłam robić makijaż, mam już podkład i korektor, także coś za chwilę pokombinujemy. Nie mam w ogóle siły, powiem Wam.
To jest chyba pierwszy Sylwester, bo ze świętami to już od dawna, dawna tak mam, że ich nie czuję w ogóle, ale to jest chyba pierwszy Sylwester, którego ja w ogóle nie czuję chęci na nic, na imprezę. Mi się wręcz nie chce, szczerze mówiąc. Naprawdę, może ja brzmię jak stara baba, ale po prostu mi się nie chce. Jak sobie tak zdałam sprawę, że to już jest dzisiaj. No, ostatnio to moje chodzenie na imprezy, co kiedyś było takim, wiecie, dla mnie, o cholera, nieładnie mi wyszły te loki. Co ja mówiłam? No trudno, coś może olejkiem jakoś to uratuję. Nie podoba mi się ta fryzura. Dobra, jak są takie brzydko spuszczone, to dajecie troszeczkę olejku na końcówki. Przeczesujecie najpierw palcami. Wyglądałam, jakbym szła na komunię. Hej, to są właśnie takie loki komunijne, takie dziewczynki przynajmniej w moich czasach sobie robiły na komunii. Kontynuując temat o tych imprezach, kiedyś naprawdę bardzo lubiłam chodzić na imprezy. One mnie tak uspokajały, tak odmóżdżały trochę od tego codziennego życia, można powiedzieć, że odrywały. Mam wrażenie, że to było zanim skończyłam 18. Może wtedy po prostu to było takie, wiecie, mniej dozwolone i dlatego tak się podobało, no nie wiem. No po prostu jakoś lubiłam te imprezy i co tydzień chodziłam z wielkim takim wow, fajnie impreza. To było jakby szkolny tydzień, to było oczekiwanie od imprezy do imprezy, a aktualnie <sighs> wykańczają mnie imprezy, szczerze mówiąc. Dosłownie nie czuję już takiej radości z chodzenia na nie. Bardziej mnie one chyba stresują i właśnie mówię wam, męczą niż jakoś relaksują. W sensie nie mówię akurat o dzisiejszej, bo będą fajni ludzie i wiem też, że będę się fajnie bawiła, tylko po prostu chodzi o sam fakt, że to jest daleko. Dobra, kochani, makijaż jest już skończony, wygląda tak, w sensie skończony, jako tako wstępnie zrobiony. Jeszcze tylko wiadomo, później usta i dokleję sobie prawdopodobnie kryształki gdzieś tutaj na oku, ale to już na miejscu zrobimy po prostu z dziewczynami, myślę, bo nie będę jechać w całym takim, taka wystrojona. No i również też nie będę jechać w sukience, w końcu zdecydowałam się na tą, którą miałam na mojej osiemnastce, bo wiecie, poza tym jeszcze nigdy nigdzie nie miałam okazji jej założyć, ja też nie kupiłam ją, żeby jeden wieczór w niej wystąpić i nigdy potem nie zakładać. Także taka typowo sylwestrowa ona jest, wydaje mi się. Po prostu biorę ją za sobą, a na razie zakładam jakieś luźne ubranie, żeby mi się wygodnie jechało. Przebrał się za co? Za brzydką siostrę Kopciuszka?
Tak, drugą siostrę.
Drugą.
Za tą brzydką, tylko ze Shreka, wersja ze Shreka.
Ale już nic nie... Chciałam wam pokazać, ale tu wam wstawię zdjęcie. Możecie się podziwiać jedynie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na działeczce, akurat... O, korzystam z okazji, że nikogo nie ma, nie na chodź. Chciałam pokazać outfit.
A ty, Dominika, mnie nie widziałaś.
Pięknie wyglądasz.
Byłem siostrą ze Shreka, tą brzydką.
Wszyscy w tle? Spoko.
Nie, siostrą, brzydką siostrą Kopciuszka.
Makijaż?
To zdjęcie?
Przykleiłam cyrkonię. I tyle. Operatorem Asi.
Ale się najebałem.
Dobrze. Tak, słodkie jesteście. Będą dobrze. Asia i jej nowy fit. Dołącz do Asi, dołącz do Asi, o.
Się nie najebałeś.
Ślicznie.
My love language is your time and attention. Won't you give some of it to me? I've been lonely lately. I've been feeling neglected, and I want you to show me. Can we get back?
You feeling lost and feeling blue. The end of the party and the
On the same page tonight, can we stay? And why don't you talk to me, talk to me? Let's start a conversation. When you spend your time with me, you're speaking my love language. Talk to me, talk to me. We don't need a translation. When you spend your time with me, you're speaking my love language. My love language is your love and affection. Won't you give some of it to me? Yeah, I need you present. Instead of giving me presents, you're not getting off that easily. Oh, can we get back on the same page? Tonight we can stay. And why don't you talk to me, talk to me? Let's start a conversation. When you spend your time with me, you're speaking my love language. Talk to me, talk to me. We don't need a translation.
When you spend your time with me, you're speaking my love language. Love language, love language. When you spend your time with me, you're speaking my love language. Love language, love, love language. When you spend your time with me, you're speaking my love language. Oh.
Słuchajcie, kochani, sukces, dojechałam, jestem już w garażu, odwiozłam Damiana i wróciłam do domu. Cholera, prawie mnie samochód w garażu właśnie przejechał. Prawda? Nie rozumiem ludzi, którzy się tak rozpędzają w garażu. Jakby tu są też ludzie. No, ale w każdym razie dojechałam bezpiecznie, bez żadnych problemów. Bardzo jestem z siebie dumna, bardzo. Dobra, także słuchajcie, kochani, ja już jestem w domu, padnięta troszeczkę po tej jeździe, bo z 1,5 godziny jechałam, ale naprawdę było warto, bardzo fajnie. I pierwszy raz dmuchałam w życiu w alkomat w ogóle, żeby sprawdzić, czy mogę jechać i mogłam na spokojnie.
Czy słuchajcie, ja dzisiaj nowy rok, jak spędziłam, troszeczkę sobie zrobiłam drzemkę, oczywiście trzeba było odespać z Sylwestra, aczkolwiek i tak nie położyliśmy się jakoś bardzo późno, jakoś nawet nie wiem, w którym momencie padłam, ale padłam. Ale tak spędzam nowy rok, że w sumie pisałam ci rozprawkę, trochę coś tam próbowałam się uczyć, trochę planowałam wycieczki wakacyjne, wspominałyśmy z Laurą Paryż, po prostu aż naprawdę jest mi zawsze tak ciepło na duchu, jak sobie myślę o tym wyjeździe, w ogóle o wszystkich wyjazdach. Naprawdę jestem tak wdzięczna za ten rok 2022, że nie wiem, czy może być lepiej. Tak serio. I chciałabym naprawdę zwiedzić jeszcze więcej świata w tym roku i chciałabym dalej się rozwijać przede wszystkim. Chciałabym spełnić marzenia i tego <laughs> możecie mi życzyć, tego oczywiście ja również Wam życzę. Dajcie znać w komentarzach, jak spędziliście Sylwestra i jakie macie może postanowienia noworoczne, bo powiem Wam, że zupełnie o tym zapomniałam i nawet nic nie mam w głowie, co mogę sobie postanowić. Nie wiem, chyba nie chcę jakoś na siłę spisywać jakieś listy, nie wiem, o, będę fit, będę coś tam zdrowo gotować, bo wiem, że nie ma sensu, po prostu będę się starała jakoś tak dalej iść w tym kierunku, w którym idę, dalej się rozwijać, spełniać marzenia. Także również tego Wam życzę, ale jestem ciekawa, jakie tam macie plany, więc piszcie w komentarzach. Ja już chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za ten film. Mój Sylwester był naprawdę mega udany, mam nadzieję, że Wasz również. I co? Widzimy się już za tydzień w nowym filmiku, więc buziaki, pa!